Jeśli myślisz, że zrujnowałaś, zrujnowałeś swoją manifestację, bo coś zrobiłaś, jeśli myślisz, że okoliczności stały się na tyle trudne, że już nie jesteś w stanie nic zrobić, lub jeśli powiedziałaś, e, czy powiedziałeś swojemu, swojej S P coś i ta osoba się obraziła i powiedziała, że nigdy nie chce cię widzieć, albo po prostu zareagowałaś, zareagowałeś na trzy D, to koniecznie zobacz ten film. Dowiesz się wszystkiego. Ale zanim zacznę, yy, witam serdecznie na kanale Wykreuj Swoje Życie. Ja jestem Ola i wraz z Basią prowadzimy ten kanał i na tym kanale uczymy Was, jak manifestować swoje marzenia według prawa założenia. Zapraszamy Was serdecznie na naszą stronę. Yy, u góry będzie link, w opisie również będzie link. I na naszej stronie możecie uzyskać pomoc, jeśli macie problem z manifestacją. Prowadzimy indywidualne konsultacje, mentoringi, mamy kursy, wyzwania, wykłady, medytacje i tak dalej, i tak dalej. Także cała oferta jest na naszej stronie. Zapraszamy również na naszego Facebooka, Instagrama i TikToka, gdzie możecie znaleźć codziennie motywacje i informacje dotyczące promocji ewentualnie u nas na stronie. I teraz słuchajcie, przechodząc do tematu, to jest bardzo, bardzo ważny temat, ponieważ otrzymujemy masę wiadomości z pytaniami. A co jeśli ja powiedziałam mojemu S P? A co jeśli ja e, powiedziałam mu, że ma spadać, że z nim zerwałam? Albo co jeśli ja zareagowałam? Czy ja zrujnowałam swoją manifestację? Nie, słuchajcie, nie, nie można zrujnować swojej manifestacji. Albo to nie jest tak, że manifestujemy i zareagujemy na trzy D i musimy zaczynać od początku. Nie, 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 słuchajcie. Jedyne, co macie zrobić, to wrócić do sceny końcowej i się jej trzymać. I nie dawać energii temu, co się podziało. Obojętnie, co powiedzieliście, obojętnie, co zrobiliście, to kompletnie nie ma znaczenia. Również to, co powiedziała ta osoba, słuchajcie, to wy o wszystkim decydujecie, to wy tworzycie, kreujecie wszystko i wy pozwalacie, tak? Pozwalacie, żeby ta osoba w ten sposób reagowała, czy robiła coś, ponieważ macie takie założenia na temat tej, tej osoby, ponieważ macie takie założenia na temat siebie. Więc jedynie, co macie zrobić, to wrócić na odpowiednie tory i manifestować dalej. Najlepiej zrobić rewizję tej sytuacji, która się podziała i po prostu lecieć dalej, tak? Czyli co? Efekt końcowy. Jeśli będziecie się skupiać na tym, co się podziało w tym momencie, będziecie tworzyć taką kulę śnieżną. A do czego tam to jest Wam potrzebne?
Więc jedyne, co macie zrobić, to skupić się na czym? Na tym, że macie swoją manifestację. I słuchajcie, naprawdę żadne okoliczności nie mają znaczenia. To tylko my logicznie patrzymy na te okoliczności jako na coś niewiadomego. Tylko my tworzymy sobie opór w ten sposób, oceniając logicznie, że to musi się podziać lub tamto musi się podziać, albo ja powiedziałam to, powiedziałam tamto, zrobiłam to. I jeśli tworzycie sobie takie założenia, albo na przykład ja zrujnowałam, ja muszę od wszyst- zacząć wszystko od początku, to słuchajcie, tak będzie. Pamiętajcie, wy tworzycie wszystkie założenia, więc uznajcie to za nic się nie stało, wszystko jest okej, przecież ja mam swoją manifestację. Nieważne, że zra- zareagowałam, nieważne, co powiedziałam, ta osoba tego nie pamięta, albo powiedziałam tak, zróbcie rewizję, że albo się to w ogóle nie podziało, albo podziało się inaczej. I co? I jedziecie znowu do samego końca. Pamiętajcie, podstawa. Podstawa manifestacji to jest życie efektem końcowym. Także trzymamy się efektu końcowego, choćby nie wiem, co się działo, choćbyśmy nie wiem, co powiedzieli i jak zareagowali. Także to było tylko takie krótkie przypomnienie i właśnie informacja dla osób, które myślą, że zrujnowały swoją manifestację. Nikt ani nic nie może zrujnować waszej manifestacji. Nawet jeśli dzisiaj powiecie, dobra, ja nie manifestuję, ja już się nie skupiam na tym, mam to w nosie, a za dwa lata stwierdzicie, a może jednak mogłam i tak dalej. Możesz dalej manifestować, jeśli chcesz. Możesz dalej się na tym skupiać, tak? Ponieważ manifestacja to jest skupienie na efekcie końcowym. Jeśli przestaniesz się na tym skupiać, to możesz się wymanifestować, jeśli puścisz opór oczywiście, bo czasami tak jest, ale jeśli nie do końca się skupiłaś na efekcie końcowym, no to może się podziać inaczej. Także w każdej chwili, słuchajcie, możecie wymanifestować to, czego chcecie i nie możecie tego zrujnować. Także działajcie, jeśli macie pytania, zapraszam do komentowania i do zobaczenia w kolejnym filmie.